Siemaneczko, z tej strony Anton, witam Was bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny materiał u mnie na kanale dotyczący, a jakże Farming Simulator dwadzieścia dwa, a w szczególe Premium Expansion do tej gry. Premium Expansion, premiera którego planowana jest na czternastego listopada. Dzisiaj Giants oficjalnie udostępni P D A do mapy Zielonka. Embargo na tę informację zostanie ściągnięte o czternastej. Materiał na pewno ukaże się po czternastej, no więc spoko. Ja wczoraj sobie przeanalizowałem tego to P D A, ponieważ analiza P D A dla mnie jest bardzo ważna. Tutaj można jeszcze kilka ciekawych rzeczy wywnioskować. I niektóre rzeczy nie wyglądają tak, jak najczęściej wyglądają. Yy, ale chyba o swoich takich przemyśleniach nie będę się z wami dzielił, a przynajmniej o tych, co mi tutaj nie pasuje za bardzo, bo mam nadzieję, że wy w komentarzach również napiszecie, yy, wa-, yy, wasze takie przemyślenia, jeżeli wy sobie tutaj przeanalizujecie, co wam tutaj nie pasuje, bo mi tutaj dwa, dwie rzeczy nie pasują. Ale dobra, to o tym za chwilę sobie tutaj porozmawiamy. Szczerze mówiąc, te P D A jest znane już od jakiegoś czasu. Zresztą ja mam, y, takie wrażenie, w sumie pewność, że nigdy nie było takiej sytuacji, jaka jest w przypadku Farming Simulator dwadzieścia dwa, że tak dużo, y, na tak wczesnym etapie wiemy o tym dużym dodatku do Farming Simulator dwadzieścia dwa. Nie pamiętam, żeby była taka sytuacja w dziewiętnastce, siedemnastce i tak dalej. Tam już jest dalej, dalej, to już pamięć troszeczkę słabsza. W przy-, przypadku piętnastki, trzynastki nie było chyba takiej sytuacji, aby ten dodatek, taki duży dodatek z mapą, aby tak dużo i tak wcześnie wiedzieć. Bo wiemy, jak się mapa będzie nazywała, e, jaki to klimat. Mieliśmy prezentację mapy, e, w takim sensie, że pracownik Giants zaprezentował mapę jeżdżąc ciągnikiem i odwiedzając kluczowe, e, kluczowe miejsca na tej mapie, może nie wszystkie, ale większość. E, tak więc mieliśmy taką możliwość, znamy listę wszystkich maszyn, które będą, wiemy, jakie będą nowe marki, jakie marki, które są już w grze, będą miały tutaj zwiększoną obecność poprzez dodatkowe maszyny, e, w tym D L C, jakie będą dodatkowe uprawy, jakie będą dodatkowe u-, e, produkcje. Tak więc naprawdę dużo wiemy o tej mapie. Ale mam nadzieję, że jeszcze kilka rzeczy zostało do odkrycia. Mam takie nadzieję, a analizując właśnie te P D A, no doszedłem wnio-, do wniosku, że tu jeszcze kilka rzeczy jest do odkrycia. Dobra, za chwilę sobie przejdziemy do analizy tego P D A, ale Łącznie z P D A podes-, Giant podesłał mi również kilka dobrej jakości screenów, tak więc możemy sobie tutaj przybliżyć i tak dalej. Operować na takich materiałach to jest przyjemność. E, tak więc obejrzymy sobie, jak ta mapa wygląda w, w ostatnich, tam w późniejszych etapach rozwoju, bo ja mam cały czas takie wrażenie, że tu jest coraz więcej detali. Może nie na tym screenie. Na tym screenie mamy Nowak Fabryka Fortepianów, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. E, coś takiego widzieliśmy na różnych prezentacjach. E, jest to pomysł na sprzedaż drewna, tudzież wyrobów z drewna poprzez taką fabrykę. Tutaj jest na-, Nowak Fabryka Fortepianów, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Ta mechanika sprzedaży została przetestowana, zaprezentowana w dodatku platynowym rok wcześniej. Moim zdaniem jest całkiem spoko, ponieważ tutaj dostajemy kasę w momencie, kiedy odpowiednią ilość różnych tutaj materiałów dowieziemy. Musimy poczekać troszeczkę i wtedy dostaniemy kasę, jak tutaj się to wszystko zrobi, czyli te fortepiany. Dlaczego fortepiany? Być może dlatego, że obco-, w wielu, wielu krajach Polska kojarzy się z Chopinem. E, mamy też producenta polskich fortepianów bodajże w Kaliszu, e, z tego co pamiętam. Mm, tak więc być może to, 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 prze-, to, to takie były przesłanki, a być może nie są jakieś istotne przesłanki. Ważne było, żeby coś tutaj produkować z drewna. Dlaczego by nie fortepiany? Tak więc robimy fortepiany, no bo można by powiedzieć, że Polska z palet zbijania słynęła albo słynie. Ale żeby to podnieść na wyższy poziom, to nie będziemy zbijać palet, tylko bo tam z palet, no to co tam, z dwóch desek zbijesz i jest gicio. Tak więc tu fortepiany robimy i tak dalej. Ciekawy pomysł, mi się spodobał i w sumie dlaczegoż by nie. Przechodzimy do następnego screenu. Tutaj jest sielskie, anielskie ujęcie z fajnym takim wózkiem i tutaj rzeczywiście mam takie wrażenie, że coraz więcej szczegółów jest jak gdyby na tej mapie. Te pierwsze materiały dotyczące tej mapy, e, były takie, mm, e, było pusto, mało szczegółów, co jak gdyby jest naturalne. Mapa powstaje i cały czas się rozwija, tak? E, te pierwsze materiały bazowały na jakiejś tam pierwszej wersji mapy i rzeczywiście być może tam nie było jeszcze tak dużo tych szczegółów. E, a po drugie, no nie możemy się spodziewać, że tu będzie jakaś feria detali i tak dalej. To jest jednak standard, e, farmingowy, tak? To jest ste-, e, e, standard Giants.
Ta mapa musi być zjadliwa dla słabszych konsoli i słabszych komputerów. No więc jeżeli mówicie, że tutaj nie ma zbyt dużo, że jest pusto i tak dalej, no najprawdopodobniej tak jest, ale trzeba zrozumieć, że jest to pewien standard Giants, od którego jak gdyby to jest dobrze wytłumaczone, dlaczego tak, tak się dzieje, tak? I jak gdyby rozumiemy, a przynajmniej większość rozumie, dlaczego te mapy i ta polska mapa będzie wyglądała troszeczkę tak biedniej, mniej, mniej szczegółowo, tak? Niż na przykład mapy twórców polskich, gdzie one są na przykład o wiele bardziej dokładne, z większą ilością detali. Tu mam nadzieję, że dla graczy, którzy mają doświadczenie i grają dużo w farminga, jak gdyby ten, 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 jak gdyby ten problem nie istnieje, bo oni, jak gdyby, bo wy rozumiecie, dlaczego tak się dzieje. Tak więc no i tu jeszcze kwestia tych domków, co niektórzy podnoszą tutaj taki, taką tezę, że to niekoniecznie jest mapa polska, a przynajmniej nie wygląda, bo u mnie na wiosce nie ma drewnianych domów, tak? No to też jest kwestia tego, że jeżeli ktoś się wychował w jakimś powiecie i tam nigdy poza ten powiat nie wyjechał, no to dla niego jest ten, ten swój powiat, no to jest Polska, być może tam rzeczywiście tych drewnianych domów nie ma. No ale jak się zwiedzi Polskę, no to rzeczywiście są miejsca, gdzie właśnie takie widoki są jak najbardziej yy, takie okej, nie? Bo tam są takie domki, nie? Jak widzicie tutaj albo tutaj częściowo. Tak więc no to właśnie jest takie, to jest właśnie tego typu uwaga, że Polska jest dużym krajem tak naprawdę. Tutaj mamy fajne płoty, mamy ich tutaj dosyć dużo. Dla mnie jak gdyby najważniejsze w tym, na tym zdjęciu są płoty, że one są takie fajne i tutaj dodatkowo będzie ich kilka rodzajów, tak więc fajnie. Maki, one w farmingu istnieją od dawien dawna, oczywiście też kojarzą się z Polską również, chociaż w innych krajach też są maki popularne. No i tutaj wozidełko, które zostanie tutaj dodane do tej, do tej gry właśnie do, poprzez ten dodatek. E, przechodzimy do blokowiska. Przed chwilą mówiłem o, o tych, którzy mówią, o, u nas nie ma takich drewnianych domków. No i być może tak są takie miejsca, gdzie takich drewnian-, drewnianych domków nie ma. Ale nieważne, znaczy jednoczy nas wszystko, że, we wsz-, że w całej Polsce w większych miejscowościach znajdziemy takie blokowiska. No i, i to nas wszystkich łączy. Bo łączymy się w bólu, że coś takiego mamy, chociaż akurat te bloki nie są jeszcze takie złe. E, tutaj z tego co pamiętam, będzie, z tego co Giant zapewnia, będą animacje tych ręczników i tak dalej. Chyba tutaj też. Zobaczymy. W każdym razie zup zup jest tutaj.
E, fab-, komin fabryczny. Tak więc łączą nas blokowiska. Temat <laughs> ogarnięty. Dobra, przechodzimy do następnego ujęcia. Sielski, anielski krajobraz z fajnym takim płotem. Jest to ujęcie wjazd do Zielonki od strony północnej, wieża ciśnień. Tu jest kiosk, nie wiem, nie, chyba niekoniecznie ma jakieś funkcje. Tak więc tu jest ta, powiedzmy, główna arteria. Tutaj mamy kosze na śmieci i tam różne rzeczy. Tu jest kiosk, tak, to jest północny wjazd z tego co kojarzę. Dobra, wchodzimy dalej. Wieża widokowa, która jest usytuowana na wschodniej, e, wschodniej części mapy. Na mapie chyba na P D A nie jest opisana, ale tu jest naprawdę fajne ujęcie jesienią. Jesienią fajnie wygląda farming. I tutaj mam takie rozlewiska, teren leśny. Fajnie to wygląda. W następnym ujęciu y, mamy y, żabkę, czy też biedronkę farmingową, która tutaj została kogucikiem. <laughs> Tak więc mamy kogucik supermarket, y, na wiosce też. Y, no i w sumie fajnie, bo to jest nawiązanie do tego, co my mamy w Polsce, tak? Czyli my mamy właśnie bardzo popularne sieci właśnie supermarketów, to nazwy tych sieci wiążą się z, z nazwami jakichś zwierząt, czyli mamy biedronkę, mamy żabkę, no a w farmingu mamy kogucika. Jest to takie delikatne nawiązanie, tak? A więc to mi się podoba, że właśnie w taki sposób nawiązali. Tutaj, jeżeli chodzi o ten budynek, wiem, gdzie on jest na mapie, gdzie on się znajduje. Natomiast czy on będzie miał jakąś funkcję? Wygląda na to, że tu jest jakieś drewno zmagazynowane. Tutaj, nie wiem, jakiś taki dziwny otwór. Tutaj nawet nie wiem, czy to jest komin. Co z tego może wyniknąć? Giants na razie nic nie powiedział. A może tutaj nic nie, nie będzie wynika, wynikało. No ale można sobie pospekulować. No i drzewa też fajne są, co nie? To też. Chociaż moim zdaniem brzozy są, to są polskie drzewa, a brzozy już w farmingu od dawien dawna są, tak więc. Ale tutaj zobaczcie, taki, jakbyście tak sobie patrzyli, taki las mieszany, różne drzewa. Fajnie to wygląda. Buki są chyba, tak? Wchodzą, już nie wiem, nie pamiętam. Dobra, idziemy w następny. Tutaj mamy fajny taki element krajobrazu, ale to jest tylko chyba element krajobrazu, z tego co kojarzę. Nie ma on chyba żadnej funkcji, a przynajmniej na mapie tak to jest, nie jest opisany ten, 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 ten punkt. Tak więc y, mamy oczywiście bociana, pana Bociana chyba, albo panią Bocianową. Taka fajna taczka. I tak też w komentarzu za chwilę napiszecie, nie, to nie jest taczka, tylko galop kasta albo kasta, czy jakoś inaczej. No tak jak mówiłem, no w, w Polsce pewnie ileś tam odmian jest y, I to jest taka drewniana jeszcze, co nie? No to jest naprawdę fajnie wygląda. No i wiatrak. Wiatrak, co do którego chyba nie będzie miał jakiejś funkcji, a przynajmniej na razie tak to wygląda, że on nie ma żadnej funkcji, ale robi za klimat. Robi tutaj klimat, nie? Dobra, no i tutaj mamy rodzinkę bocianów. Tutaj pani chyba wysiaduje. E, I tutaj... Aha, no tak, to już wiem, z której strony jesteśmy, gdzie jesteśmy. E, tu mamy te blokowisko też. Przy czym te bloki są w dwóch miejscach, z tego co mi się wydaje. Dobra, ale no jest symbol. Symbol jest bardzo fajny. <laughs> No i tutaj mamy jeszcze, to jest okolica przed kościołem, gdzie jest park z takim stawem. Ten park mi od samego początku przypomina jeden właśnie taki park na bardzo dobrej polskiej mapie do Farming Simulator dwadzieścia dwa. Jeżeli nawet Giants się na tym wzorował, to jak najbardziej podejrzewam, ani autor, ani nikt nie powinien mieć nic przeciwko. Na dobrych rzeczach należy się wzorować. I tutaj mi spodobał się ten park na tamtej mapie do Farming Simulator dwadzieścia dwa i tutaj e, również mi się podoba to, ten, ten park. E, dobra, przejdźmy sobie teraz do analizy P D A. Nie będę tutaj mocno analizował, ponieważ y, wy swój rozum macie. Nie będę wam wytłumaczył, dlaczego te pola są takie proste i dlaczego są pod kątami prostymi, bo nie będę to wam tłumaczył, bo to już jest tak często, tak... Ja po prostu wy jesteście graczami doświadczonymi i wiecie, że to jest standard Giants i on tutaj nie będzie robił sobie pod górkę, że zrobi sobie pod kątem delikatnym te pola i później pracownik nagle zacznie zwariować. Owszem, pracownik jest o wiele lepszy w Farming Simulator dwadzieścia dwa i ja jestem może chyba jednym z niewielu youtuberów, którzy zawsze podkreśla, że Farming Simulator dwadzieścia dwa pracownik jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym pracownikiem i zawsze, nie wiem, wy się ze mnie nabijacie, ale naprawdę już to wielokrotnie wam udowodniłem, że w Farming Simulator dwadzieścia dwa pracownik jest bardzo dobry. Tylko że musicie, on ma pewne swoje ograniczenia. I on jest na tyle dobry, na ile mapa mu pozwala. No i Giants, jeżeli tworzy mapę, to nie zrobi ją w taki sposób, żeby później pracownik miał pod górkę. Tak więc są tutaj mapy, są tutaj, na tej mapie są pola zorientowane w kierunkach północ, południe, ewentualnie wschód, zachód. Są duże miedze, żeby pracownik miał, miał możliwość, żeby nie, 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 nie doprowadzać do jakichś tam sytuacji kryzysowych i przy głównych drogach mało drzew jest, na miedzach również drzew nie ma. Tak więc to jest zrozumiałe, dlaczego to tak wygląda. Niemniej jednak no jest, to jest, mamy długie takie pola o mniejszej, mniejszej powierzchni, pięćdziesiąt pięć chyba największe i chyba dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt jeden? Tak, dziewięćdziesiąt jeden map, e, pól to jest chyba maksymalna liczba, czyli mniej niż standardowa, e, polska mapa ma. Tak więc, e, taka tworzona przez map, mapmakerów, tak? Tak więc, e, jeżeli chodzi o ukształtowanie, e, terenu, to na tych, e, to oczywiście na mapie tego nie, nie zobaczymy, to widzieliście na wcześniejszych prezentacjach, ale nie będę się tutaj, e, nie będę wam tłumaczył, e, bo to już wielokrotnie było tłumaczone, dlaczego jest taki układ, a dlaczego nie jest inac-, inaczej i dlaczego tak to wygląda. To jest standard, e, Giants i tutaj nie, nie mam zamiaru wam tłumaczyć, bo, e, jak to jest i dlaczego, bo sądzę, że większość z oglądających moje materiały to jednak doświadczeni gracze i takich rzeczy nie będziemy tutaj tłumaczyć. Dobra, przyjrzyjmy się tutaj kilka rzeczom, kilka rzeczom, kilku rzeczom, które, e, jak gdyby wcześniej już widzieliśmy, je poznaliśmy. Ja nie będę się celowo skupiał na rzeczach, co do których mam pewne wątpliwości. <laughs> Tak więc wy chyba zorientujecie się, o czym Anton myśli, jeżeli dzisiaj o czymś nie powie, tak? Tak więc, e, gospodarstwo startowe znajduje się w tym miejscu, e, i mamy tylko kurnik i bin. E, tak więc, e, nie ma zbyt wiele, e, na tym gospodarstwie, ale to jest, e, standard F S dwadzieścia dwa. Mm, ja rozumiem podejście ludzi, którzy lubią mapy, na których jest wszystko już od ra-, od razu ustawione, tak? E, no ale jednak to jest, e, moim zdaniem standardem w F S dwadzieścia dwa jest to, że, e, wy zaczynacie, mamy możliwości stawiania budynków, bo tych budynków jest mnóstwo i tych budynków jeszcze dojdzie, e, je-, dojdzie kilka z tym dodatkiem, tak więc jeżeli komuś, e, nie pasuje tylko to, że ma, e, kurnik, to ma miejsce, żeby sobie chlewik pousta-, ustawić, oborę i tak dalej, i tak dalej. To miejsce jest tutaj za-, zarezerwowane, nie ma aż tak dużo, ale najprawdopodobniej start, startowe pola będzie albo pięćdziesiąt dwa, być może pięćdziesiąt trzy. I to, o czym mówiłem, że bardzo dużo wiemy o tym, co będzie w tym, e, dodatku, ale nie wiemy, jakie będą chyba maszyny startowe, jakie będą pola startowe i tak dalej, ale podejrzewam, że jedno, na pewno jedno z tych pól, które przylega do gospodarstwa. Ewentualnie będziemy mogli sobie rozwinąć to gospodarstwo, dostawiając na przykład tutaj budynki, później tutaj budynki. Być może w przyszłości cały ten kwadrat po wykupieniu iluś tych pól może być jednym dużym gospodarstwem. To też, jak gdyby, mam nadzieję, że to tłumaczyłem już wielokrotnie, to jest po prostu Giants i farming ewoluuje. I kiedyś był inny farming, teraz jest troszeczkę inny, no ale jeżeli ktoś od trzynastki gra tak samo, y, nawet Farming Simulator dwadzieścia dwa, no to Ma swoje jakieś nawyki, ale e, trzeba wziąć pod uwagę, że Giants się rozwija i ta gra się rozwija i mamy trochę inne standardy, dlatego mamy tylko kurnik, a poza tym to też jest tak, że startujemy tylko z kurami i się rozwijamy i tak dalej, bo o to chodzi w tej grze. Czyli mamy tutaj bin, mamy sklep. Ten sklep, już nie pamiętam, jak się nazywa, ale bardzo, bardzo przypomina mi ta ikonografia nazwy tego sklepu. Przypomina mi sklepy z polskich map i nie tylko z Farming Simulator dwadzieścia dwa, ale widziałem coś podobnego w dziewiętnastce, a nawet w siedemnastce. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Dobra, jeżeli chodzi o budynki, co do których mamy już wiem, jak się będą nazywały i tak dalej, to w tym miejscu jest elewator zbożowy, nazywa się Woźniak, elewator zbożowy. Tu mamy też elewator zbożowy, ale on się nazywa, z tego co pamiętam, Dobre Zbiory, tak się nazywa tutaj i Dobre Zbiory, i jest to kolejowy elewator zbożowy, dzięki któremu będziemy mogli tam przeładować swoje zboże na pociągi i wywieźć na przykład do stacji i sprzedać je, tak? Tutaj na przykład tutaj sprzedać. Tak więc, tak więc tego typu rzecz. N, pod, pod, w tej lokalizacji, w tym miejscu znajdziemy, pod N-ką jest to Kozłowski. Kozłowski, spół, Kozłowski Przedsiębiorstwo Przerobu Ziemniaków. Jeżeli ktoś kiedyś za, za, zastanawiał się, dlaczego dwa lata temu, w momencie kiedy Giants startował z Farming Simulator dwadzieścia dwa, do dzisiaj nie było, i w sumie do dzisiaj nie ma przeróbki takiego ważnego, takiej ważnej uprawy, jaką jest, są ziemniaki. To wiecie dlaczego. Ja to od samego początku jak gdyby głosiłem, że to, że to nie jest żadne przeoczenie. Giants to kiedyś zmonetyzuje, kiedyś ów fakt wykorzysta w jakimś D L C i zrobi przeróbkę ziemniaka. No i jest taka sytuacja, że po dwóch latach czekania mamy taką firmę, która się nazywa Kozłowski Przedsiębiorstwo Przerobu Ziemniaków i tutaj będziemy mogli przerabiać ziemniaki. Tak więc doczekaliśmy się. E, tutaj jak widzicie mamy ten teren leśny na wschodniej części, tak więc e, o, w tym miejscu jest ta wieża widokowa, tu jest ten budyneczek, który wam po-, e, mówiłem, omawiałem, ten, który tak ciekawie wyglądał. Tu mamy tartak, e, z tego co mi się wydaje to jest tartak Kurzawa, e, tak więc spoko. Tutaj jest też ta fajna rampa, że można kłody wrzucać sobie na pociąg, to jest też fajna rzecz. E, jeżeli chodzi o te pola tutaj, tutaj mają trochę inne kształty, ale spoko. Tu jest troszeczkę tak, e, z tego co ja analizowałem filmiki, tutaj jest troszeczkę tak, e, górzyście też. E, no i w tym miejscu jest wiatrak. Ten wiatrak, o którym mówiłem. E, i jak widzicie, on nie ma tutaj żadnej funkcji. Czyli chyba tylko będzie miał taką Pełni taką wizualną funkcję. W tym miejscu znajduje się gospodarstwo. Moje podejrzenia, że to jest drugie gospodarstwo, a trzecie, że jest tutaj. A startowe jest tutaj. No dobra. Takie mam podejrzenia. Literka B. Pod literką B znajdujemy zakład produkcji spożywczej. I tak on się nazywa. Tutaj będziemy produkowali yy, konserwy warzywne, tak? Czyli z tych dodatkowych upraw, które mamy, produkujemy właśnie w tym miejscu. W tym ten zakład będzie produkował. E, tutaj mamy stolarnię. Być może ona będzie potrzebna do tego, aby w miejscu F, gdzie jest Nowak, produkcja fortepianów, gdzie tutaj być może rzeczy, które, znaczy drewno, które przerobimy tutaj i, i nie wiem, czy to będą deski, jakieś inne produkty, będziemy mogli sprzedać tutaj, pod warunkiem, że zawieziemy tam odpowiednią ilość i poczekamy. Taka jest, taki jest pomysł. Tu jest ta wieża ciśnień, tutaj jest kiosk, tutaj jest ośrodek zdrowia chyba i tu jest chyba straż pożarna, tak mi się wydaje. W jednym z tych dwóch budynków. Już nie pamiętam. Tu nawet było ujęcie. Chyba od z tego budynku było dzisiaj jedno zdjęcie mam. No dobra, nieważne. Pod D, pod D znajdziemy piekarnię swojską Dąbrowski. Pamiętam, jak pierwszy, pierwszy taki kadr, który mnie mocno przekonał, że to będzie jednak polska mapa, to właśnie na, jak wyciągnąłem sobie kadr z filmiku i tam było napisane piekarnia swojska Dąbrowski, tak? W jednym z pierwszych ujęć trailera do, do tej mapy. Mówię, ja cię kręcę, będzie polska mapa. To było właśnie, to mnie przekonało. Później inne, inne rzeczy naprowadzi, naprowadziły mnie na, i utwierdziły mnie, że będzie to właśnie jednak polska mapa. E, jeżeli chodzi o E, to tu mamy kogucik, czyli tutaj ten, ta, ten, tą żabkę farmingową. No i pod klawiszem F w środku jak gdyby miejscowości mamy Nowak Fabryka Fortepianów. Park, o którym mówiłem, że jest taki fajny boisko. Tutaj można chyba ciągnikami w piłkę <laughs> pograć. Pod literką G, z tego co mi się wydaje, co tu jest? Tego, to, tego nie było zapr- Aha, nie, tutaj fabryka tych tekstyliów, to było też pokazane, ten budynek. I w tym miejscu mamy muzeum. Tutaj znajduje się muzeum, nie jest ono opisane, nie wiem, czy będzie miało jakąś funkcję. Na razie jest coś takiego, że wiem, że jest tutaj muzeum, ale nie ma żadnej funkcji tutaj, jak widzicie, opisanej. To jest chyba efekt tylko taki jakiś wizualny. Tutaj jest, mamy sprzedaż zwierząt w tym miejscu. Tutaj już nie pamiętam, co to było, szczerze mówiąc. No dobra.
E, I przechodzimy na sam dół. E, zostało nam tylko do opowiedzenia stacja benzynowa, która się po prostu nazywa stacja benzynowa i tych screenów było dosyć dużo. E, tutaj mamy e, Electric Charging Station. Dobra, jest Electric Charging Station, tak samo jak jest B G A tutaj. <laughs> Dobra, tak żeby zaciemnić, jakie mam tutaj spostrzeżenia i jakie mam wątpliwości, to wszystkie jednak te punkty opiszę. Znaczy powiem, że <laughs> gdzie one są. E, tak więc spoko. E, pod klawiszem K, tego nawet nie wiem. A Farmers Market. Tutaj nie byliśmy, nigdy, chyba nie ma w ogóle ujęć, jak to wygląda. E, chyba nigdy, nie, nie przypominam sobie. Natomiast pod klawiszem J mamy w tym momencie tutaj zup, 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 czyli tą fabrykę y, robiącą zupy y, z tych warzyw, które będziemy produkowali. To już jest dobrze znany już temat i tak dalej, opisany. E, I pod klawiszem L e, tutaj jest y, zakład mleczarski w Zielonkach, chyba tak się nazywa, z tego co pamiętam, chyba tak, tutaj nie ma odmiany. Słyszałem, że to ludziom nie pasuje, że nie ma odmiany, że zakład mleczarski w Zielonce powinien być, no ale powiedzmy gra Farming Simulator jest grą taką o zasięgu globalnym i w wielu językach nazw miejscowości się nie odmienia, tak więc ktoś by mógł pomyśleć, Zielonka, tu Zielonce, co to jest w ogóle, co to tam ludzie mają problemy, żeby yy, nie wiem, Nowak, Nowakowa ogarnąć, jak to masz żona, ma inne nazwisko niż, niż ty, czy coś takiego, albo ona może miała takie panieńskie. Tak więc dla, dla nas jest to naturalne, ale odmiana, ale y, dla wielu, wielu nacji nie, tak więc y, zostanie chyba tak y, w grze. E, nie będę tutaj chciał, nie będę dzisiaj dużo rzeczy mówił, bo chyba te punkty to sobie też oczywiście moglibyście przeczytać i sobie sami to ogarnąć. E, tak to wygląda. Jak wam się podoba ta mapa? Znaczy, to jest bardzo źle postawione <laughs> pytanie. Bo już <laughs> to jest, to jest bardzo, bardzo źle postawione pytanie. Bo jak wam może się podobać mapa, jeżeli na niej jeszcze nie graliście? Chociaż wiele, wiele, wielu, wielu już pewnie ma jakąś opinię i już wielu y, pograło nawet <laughs> na tej mapie w tym sensie. I już niektórzy mówią, e, to dziadowska mapa i tak dalej, i w ogóle i tak dalej. No, mimo tego, że nawet nie grając. Ja może zapytam was, W taki sposób, czy to jest fajna mapa, to, to się okaże. Yy, czy ona rokuje? O, czy ona rokuje? Czy ona może być fajną mapą? Yy, dla wielu z Was pewnie odpowiedź jest prosta, że będzie fajną mapą tylko i wyłącznie dlatego, że się nazywa Zielonka. Ale czy ten układ Wam się podoba i tak dalej. I tak jak mówiłem, no wy macie, ja tutaj kieruję w większości swoje słowa do ludzi, którzy mają świadomość, dlaczego farmingowe mapy wyglądają tak, jak wyglądają. Te standardowe mapy. No nie będę tutaj cały czas tłumaczył takich podstaw, dlaczego to tak wygląda, a nie inaczej. I to się nie zmieni. Te farmingowe, standardowe mapy muszą e, wyglądać w taki dosyć określony sposób. Dobra, tyle kręcenia, bo prawie pół godziny się tutaj rozkręciłem, ale dawno o farmingu nie gadałem, tak więc nagadałem się. To tyle. Pozdrawiam.